Czas na kwas. Zapraszamy Was do naszego tutaj małego kącika, w którym mówimy o psychodelikach. My, czyli Sylwia, tak, dzięki, że mi przypomniałaś.
Sylwia?
Ja mam na imię Piotr i dzisiaj mamy dla Was wiadomość na temat e, przełomową po części, a po części
Z jednej strony jest to wiadomość, która jest y, bardzo pozytywna, ale z drugiej strony bardzo nas zmartwiła, dlatego też się z nią y, dzielimy.
tak. Znaczy są tu dwie wiadomości, tak, jedna.
Tak, dwie wiadomości. Ta sama wiadomość, ale smutna, ma dwa, y, y, dwa filary.
Tak. To którą chcecie, tą dobrą czy gorszą najpierw? <laughs> Dobra, e, po kolei. Chcieliśmy się tutaj podzielić z tym, z, z tweetem, właściwie David Nutt, o może inaczej. David Nutt, profesor, e, znany profesor z tego, że zrobił taką może znaną tabelkę e, tego, jak różne substancje, w cudzysłowie narkotyki, chociaż nie wszystkie są uważane za narkotyki, są szkodliwe dla nas.
Mhm.
No i według tej tabeli, którą tutaj widzicie teraz na ekranie, widać, że alkohol jest jedną z najbardziej szkodliwych w ogóle substancji dla nas, a
A grzyby psylocybinowe, substancja L S D na samym dole.
L S D, ekstazy są na samym dole po prostu. No i profesor David Nutt, który jest neuropsychofarmakologiem, jest, jest bardzo uznawany za to, bo pracował w rządzie U K, tam doradzał im bardzo dużo, no i w pewnym momencie został skrytykowany i zwolniony ze swojej pozycji za stwierdzenie, uwaga, iż M D M A, czyli tak zwane ekstazy, jest statystycznie bezpieczniejszy niż jazda na koniu. Um, no i właśnie David Nutt całkiem niedawno opublikował takiego tweeta na Twitterze, w którym mówi, że firma, która obsługuje karty kredytowe, która się nazywa Stripe, zaprzestała akceptowania pieniędzy, która które są zbierane na wsparcie badania, gdzie badają po prostu zastosowanie grzybów psylocybinowych, co to za nazwa? Psylocybinowych na leczenie popularnie zwanej nerwicy natręctw. No i chcielibyśmy Wam tutaj właśnie, no ten dobry, dobra wiadomość jest taka,
Dobra to wiadomość jest taka o tym, że odbywają się takie badania. E, mhm.
Imperial College London to prowadzi.
A zła, zła filar tego, tej, tej całej sytuacji, że e, firma, która obsługiwała, e, umożliwiała jak gdyby wpłacanie tych pieniędzy, e, wycofała się z tego i nie chciała obsługiwać, nie chciała o tym, nie chciałaby być kojarzona, że, e, że jak gdyby jest częścią tej zbiórki.
Mhm. Znaczy oni po prostu, e, e, to z czym mamy do czynienia coraz częściej, oni po prostu ślepo, e, jakby to powiedzieć, podążając za prawem, ślepo e, e, śledzą to prawo i, i nawet jeżeli, bo tak, i, i ich wytłumaczenie było,
Mhm. Albo można było powiedzieć, można było powiedzieć, obawiają się jak gdyby stracenia jak gdyby pozycji na, na, na swoim rynku i że będą kojarzeni z substancjami, które są nielegalne.
wiesz co, ja, ja nie mam pojęcia, bo ja wątpię, żeby ktokolwiek ich mógł za to kojarzyć, że no wiesz, bo kto analizuje te wszystkie płatności? No przecież y, nikt poza tą firmą, z wyjątkiem jakichś tam instytucji rządowych, nie ma raczej dostępności do tego, na co, na co te płatności są, prawda?
No wiesz, można było, można byłoby iść tą samą drogą, dlaczego y, y, wideo, które są na YouTubie, o których, w których mówi się o psychodelikach, nie wyświetlane są reklamy, dlatego że reklamodawcy nie chcą być kojarzeni z substancjami, które są nielegalne. I bardzo często firmy, jakiekolwiek firmy, po prostu obawiają się tego, że, że stracą jak gdyby status, że mogą być kojarzone z substancjami, które są nielegalne.
Mhm.
I jest to trochę w tym takie trochę błędne koło.
No, jest, dobra, wiele teorii różnych, ja nie wiem dokładnie, na czym to działa, ale generalnie firma, tutaj, przepraszam, taka instytucja charytatywna, która się nazywa Orchard O C D, która po prostu zbiera pieniądze na te badania.
Mhm.
Te badania się odbywają w Imperial College London. E, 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 oni używają platformy tutaj takiej crowdfundingowej, czyli zbierają od ludzi, czyli taka zrzutka powiedzmy, tylko że jakaś taka, to się nazywa ta strona e, e, chuffed kropka org, jeszcze z tym, to jest tak jak zrzutka kropka p l czy coś takiego, że zbiera się, oni potrzebują osiemdziesiąt tysięcy funtów, żeby rozpocząć te badania, sześćdziesiąt tysięcy prawie mają na dzień dzisiejszy zebrane, no i właśnie na tej stronie obsługi kartą kredytową obsługa Stripe i Stripe, firma Stripe i firma Stripe powiedziała nie, nie, nie będziemy obsługiwać tych płatności, bo psylocybina jest na liście środków nielegalnych i tyle, prawda?
Mhm.
Jest być może tak jak Sylwia tu powiedziała, może motyw, bo nie chcą być kojarzeni z tym, my tego nie wiemy, ale ewidentnie widać, jak ślepo po prostu patrzenie się w tą literę prawa, no wiecie, oni tu próbują pomóc ludziom, prawda? A yy, przybliżmy,
W szczególno-, w szczególności, że to są badania, czyli jak gdyby badania polegają na tym, że chcemy się dowiedzieć, czy dane, czy dane, e, e, dany materiał, dane środki mogłyby nam pomóc.
to są badania. Dokładnie. I teraz
W jaki inny sposób możemy, możemy się o czymkolwiek innym dowiedzieć, jak, jak tylko i wyłącznie przeprowadzając badania.
i, i teraz firma finansowa mówi nie, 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 no, rzucają im kłodę pod nogi. I słuchajcie, to wynika głównie dlatego, że Te środki jak psylocybina, jak no L S D, jak te wszystkie, wszystkie inne psychodeliki, według prawa są w tej kategorii najbardziej niebezpiecznych środków.
No niestety już wcześniej o tym mówiliśmy właśnie, że taka jak, jak W H O, W H O na, niestety nadal psychodeli-, psychodeliki są na liście najbardziej niebezpiecznych.
To mówiliśmy, ale to trzeba powtarzać. Tak. Że są niebezpieczne, że, że stwarzają możliwość uzależnienia bardzo dużego, co my wiemy, że żaden psychodelik nie jest uzależniający, w sensie tych, o których mówimy.
Nie, w szczególności o tym, że, w szczególności o tym, że tych badań już teraz w ostatnich latach pojawiło się naprawdę bardzo dużo, a taka instytucja jak właśnie W H O ciągle i te, i te, i te raporty odbywają się co roku.
Mhm.
To nie są stare raporty, oni tak naprawdę co, co roku jak gdyby powtarzają i sprawdzają, czy dane substancje, e, są nadal niebezpieczne, czy są bezpieczne.
Tak.
I ciągle, y, psychodeliki są na liście najbardziej niebezpiecznych substancji.
Co roku mają okazję przesunąć, bo to są pewne kategorie, z tej kategorii najbardziej niebezpieczne w dół, powiedzmy, w jakieś tam no, do mniej niebezpieczne.
Mhm.
I tego nie robią. Pomimo tego, że tak jak mówisz, jest tyle badań i tak dalej. I, i teraz właśnie tutaj jest kolejny przykład, firma, która obsługuje płatności karty kredytem, na tej właśnie podstawie mówi, nie, nie będziemy wam umożliwiać w jakiś sposób, nie pomożemy wam w tym badaniu.
Nie pomożemy wam, nie pomożemy, nie pomożemy wam w tym badaniu.
Um, może szybko przybliżymy, bo może wśród naszych widzów, którzy nas oglądają i tak dalej, są ludzie z nerwicą natręctw, albo ci nawet, którzy nie są, to żeby przybliżyć troszeczkę, co to jest, bo tutaj po angielsku to się nazywa O C D, to jest skrót i to się nazywa Obsessive Compulsive Disorder.
Mhm. Mhm.
Profesjonalnie po polsku to się nazywa zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, no i potocznie to jest nerwica natręctw. No i tutaj według danych, które O C D Orchard nam też udostępniło tutaj w jednym z tweetów, to jest coś takiego, że czterdzieści procent pa- pacjentów, którzy cierpią na nerwicę natręctw, nie odpowiadają na te standardowe metody leczenia, które są dzisiaj oferowane im.
Mhm.
I, i jeden na siedem z takich pacjentów podejmuje próbę samobójstwa.
Samobójcze.
Więc Imperial College of London robi badania, żeby no po prostu tych, nie wiem, nieszczęśliwych ludzi, tych ludzi, którzy...
Skoro, no tak, skoro, skoro te metody, które mamy w tej chwili, nie pomagają nam, to należałoby jak gdyby zwrócić się w, w stronę pomocy jak gdyby innych narzędzi, które mogłyby pomóc ludziom, którzy e, cierpią e, właśnie w tym, między innymi właśnie na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne.
Mhm. Kompulsyjne.
Kompulsyjne.
Tak, trudne nazwy, generalnie nerwica natręctw. Ja tam sprawdzałem mniej więcej, jak się to dzisiaj leczy.
Mhm.
No i tak wygląda, że leczy się całkiem podobnie jak depresję na przykład, czyli przez psychoterapię, przez terapię po prostu, przez, czyli przegadywane takie.
Mhm.
No i oprócz tego farmakologicznie używając tych środków S S R I, czyli yy, no, tabletek, do tych leków psychotropowych po prostu, tak jak ten.
Psychotropowych.
Czyli tutaj um, y, Ten sposób leczenia jest podobny. A dlaczego to jest ważne? No bo już dawno temu też Imperial College of London e, zrobił dużo i pokazał fajne dane, które też tutaj pokażemy w naszym kanale kiedyś, na temat jak grzyby psylocybinowe pomagają tym, którzy są chorzy na depresję, taką, która jest nieuleczalna standardowymi e, e, metodami. E, więc tutaj są to po prostu wygląda, że są to dość um, podobne, znaczy może um, te dwie choroby są w, mniej więcej w tej samej rodzinie, skoro y, uczy, leczy się je podobnie.
Mhm.
Ja nie wiem dokładnie, nie jesteśmy tutaj naukowcami, ale w takim właśnie żyjemy rzeczywistości, że przez to, że te...
No, ciesz, no cieszymy się, że tak naprawdę tych badań jest coraz więcej. Naukowcy zwrócili się w stronę właśnie e, grzybów i e, roślin psycho, psychoaktywnych, no ale jak, jak pokazuje nam ten świat, niestety nie jest to łatwa droga, dlatego że podkładane są ciągle kłody pod nogi, aby świat mógł zobaczyć, jaki ogromny potencjał mają psychodeliki.
I jak, jak wiesz, generalnie jest coś takiego, jeżeli nie chcesz, żeby coś się przedostało do, do ludzi, to najlepiej utrudnić to od strony finansowej, nie dać ludziom na tym zarobić i tak dalej. My mamy dokładnie tutaj ten sam problem, znaczy tak, żeby nie było, naszym celem nie jest zarabianie na YouTubie, ale za każdym razem jak uploadujemy film na YouTube i taki chociażby jak teraz, to pojawia nam się wiadomość, że to wideo albo nie będzie, mia- nie będzie wyświetlało żadnych reklam, albo te reklamy będą bardzo ograniczone ze względu na temat, który poruszamy. A ja nie wiem, co my takiego właściwie robimy. Nie wiem, może firmy proszku do prania nie chcą być kojarzone z tym, że mówimy w tym wideo, że Imperial College London, który jest takim ośrodkiem badań, chce pomóc ludziom, którzy mają problem z nerwicą natręctw. No, nie wiem. Po prostu, ale w taki sposób się podcina nogi i my też nie możemy na nic liczyć de facto tutaj od strony na YouTube, YouTube'a. Odkąd mamy ten kanał, od ile to jest roku? Ponad rok już chyba mamy ten kanał, to ja tam sprawdziłem, to myśmy osiem złotych nam stuknęło, nie?
Mhm.
Z reklam.
No, dziękujemy za osiem złotych.
Tu chcielibyśmy się pochwalić tym fantastycznym wynikiem finansowym. E, tak jak mówię, to nie jest nasz cel, chcemy po prostu tutaj mówić o tych psychodelikach jak jest, chcemy wam pokazać, że dużo się dzieje na tej scenie, że dużo się robi, żeby pomóc ludziom, że mm, te substancje są no nie, nieuczciwie oczerniane.
Wie, że te są... Tak, a przede wszystkim też chcę pokazać o tym, że te substancje pomogły naprawdę wielu osobom. My z Piotrem jesteśmy też przykładem na to, że nam pomogły, więc chcemy o tym po prostu opowiadać, o, o tej właśnie tej stronie, o tym, w jaki sposób rośliny psychoaktywne i grzyb pomogły ludziom w odzyskać zdrowie.
Tak. I, I też nie chcemy mówić, że nie ma tutaj żadnych ryzyka związanego, bo to trzeba używać odpowiedzialnie, tak jak się wszystko...
Zawsze podkreślamy, zawsze podkreślamy o tym przede wszystkim odpowiedzialnie, ale przede wszystkim każdy ma, jak zawsze to podkreślamy z Piotrem, każdy ma prawo sam decydować o własnym umyśle, co, z czego chciałby skorzystać i co dla mojego, w moim odczuciu jest dla mnie najlepsze.
Tak. Słuchaj, historycznie Chyba nikt nie, nie uzależnił się nigdy od grzybów <laughs> psylocybinowych, od L S D, od M D M A też nie wiem, czy się można uzależnić. Nikt nie przedawkował nigdy L S D, tak samo grzybów psylocybinowych. Były wypadki z M D M A, tak zwanym ekstazy, ale tutaj prawdopodobnie to jest bardziej skomplikowany sposób, bo ludzie, którzy używali dużej ilości ekstazy, e, używali to z dużą również ilością alkoholu bardzo często. No i samo ekstazy w sobie ma jeszcze te środki takie e, stymulujące i też nigdy nie wiadomo, co tam jest. Więc tutaj z tym ekstazy, ale, ale, ale problem,
No, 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 nadal są to substancje nielegalne, no i w tym, w, w związku z tym, że są nielegalne, nigdy nie wiemy, co tak naprawdę zdarzy, co, co, co tam jest, znajduje się w środku.
co tam w tym jest, w tej pigułce, prawda?
To jest następny jak gdyby ten aspekt, który powoduje takiego trochę zagrożenie odnośnie przyjmowania między innymi ekstazy.
Hmm. A, a jeżeli porównamy do tego wszystkiego e, przemoc w rodzinach po alkoholu, ilość wypadków samochodowych po alkoholu, no to
No przede wszystkim to, co powiedziałeś, przemoc w rodzinie, przemoc pod wpływem alkoholu, ale alkohol jest legalną, legalny, totalnie akceptowalny na, akceptowalny na, na świecie, a tak naprawdę tych przypadków e, niszczenia rodziny, niszczenia ludzi, niszczenia siebie, ludzi, rodziny, e, osób dookoła jest naprawdę bardzo, bardzo duży.
no nawet akceptowalne, tak. Je.
Alkohol jest naprawdę bardzo złym narkotykiem i bardzo niebezpiecznym.
Dokładnie. I, i, I bardzo często w mediach czy coś jak mm, jest jakaś taka wiadomość, że o, ktoś tam się zabił, bo jechał po pijaku, albo pobił mm, żonę, dzieci, bo był pijany, to ja widzę reakcję ludzi często, a, bo był pijany.
Mhm.
I to jest takie, nie? A w momencie, gdy y, gdzieś do, do prasy wyjdzie wiadomość, że ktoś umarł, bo wziął ekstazy na imprezie i mówimy o jednej osobie, że się tak wyrażę, na no nieporównywalnie mało o to chodzi, to już jest wielka nagonka, że broń Boże, te substancje nie mogą być legalne. Więc e, to jest, to jest po prostu czysta manipulacja informacji. Powiedzmy to, bo to jest nie... To jest, to jest, to jest tak, jakby mówić, że dwa plus dwa to jest cztery. Przepraszam, to jest pięć.
No tak, dokładnie, Piotr.
Nie? To jest nieumiejętne patrzenie na liczby, po prostu na statystyki.
Skala osób, skala osób i tych nieszczęść pod wpływem alkoholu jest tak ogromna.
Tak.
Wydaje mi się o tym, że stała się tak bardzo powszechna, tak jak gdyby totalnie wklejona w nasz, nasz, nasz świat. Alkohol po prostu jest, pod wpływem alkoholu ludzie się krzywdzą. Każdy wie, że ludzie chorują na chorobę alkoholową i stało się to bardzo akceptowalne, po prostu jest.
Mhm.
A tych po prostu jest.
Po prostu jest. Było i no, po co z tym coś w ogóle robić? W każdym razie e, O czym chcieliśmy tutaj powiedzieć. Już tak przejdę do następnego. Wiecie, że my tu prze-, przemycamy bitcoina. Niektórzy ludzie zauważyli, już tutaj z Was zauważyliście, że nalepka mi zniknęła, to już nalepka jest z powrotem na laptopie.
Tak, bo my z Piotrem e, kochamy bitcoina.
Kochamy bitcoina, dlaczego? Bo to są pieniądze, które nie mogą być um, ocenzurowane, które są um, o, o, oznaką wolności, przedstawiają wolność w jakiś sposób.
Tak, bo, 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 bitcoin, bo bitcoin to wolność.
I, i, i na, przykład, na tym przykładzie bardzo prosto pokażę Wam, jak to mniej więcej wytłumaczę, jak to działa. W momencie, gdy Orchard O C D zbiera tutaj, ta instytucja charytatywna zbiera te pieniądze na te badania, gdzieś tam po środku jest ten pośrednik, czyli firma finansowa, jest firma Stripe, która przyjmuje te płatności kartą kredytową. Tak naprawdę to jest kilka pośredników między tym.
Ale zawsze, ale zawsze potrzebujemy tego pośrednika. Potrzebujemy, potrzebuj, potrzebujemy pośrednika, czyli firmę, która obsług- zajmuje się tymi finansami.
Tak, zawsze jest ten pośrednik. Czy, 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 czyli zróbmy to może jeszcze raz. Sylwia przyjmuje teraz te pieniądze na te badania, zbiera je, a ja chcę wpłacić te pieniądze na badania, więc jak ja wpłacam te pieniądze używając karty kredytowej, to tak, po drodze jest tak, mój bank tutaj między nami, który wydał mi kartę, później jest firma Stripe, y, która obsługuje y, te płatności kartą kredytową, jakby na tej stronie W W W, która tam ten crowdfunding robi. I później jeszcze pewnie jest konto bankowe Sylwii. Czyli mamy mniej więcej trzy, i to jest inny bank, tak? To mamy przynajmniej trzech pośredników. I każdy z tych pośredników może powiedzieć, nie, nam się nie podoba ta płatność, nie, nie pozwolimy. No po prostu nie pozwalamy i ta płatność nie przechodzi.
I zawsze musimy prosić jakiegoś innego pośrednika. Tak naprawdę nigdy nie możemy zrobić to sami. Potrzebujemy tego pośrednika. Ten pośrednik jest po prostu niezbędny.
No tak, tak. Zawsze jest, zawsze jest ten pośrednik w tym, w tym standardowych finansach, a w Bitcoinie rozwiązano to tak, że jak ja chcę przesłać pieniążka Bitcoina Sylwii, czy nawet kawałeczek Bitcoina, taki malutki, to go przesyłam i nikogo nie ma, żadnych pośredników. I nikt, absolutnie nikt nie jest w stanie zatrzymać tej transakcji. I to się nazywa wolność, po prostu. I tak jak wszystko, może być wykonywane do, wykorzystywane do bardzo dobrych celów, jak i do złych. Ale to my decydujemy, do czego to będzie, a nie każemy komuś zadecydować za nas, co jest dobre, a co jest złe.
Za, tak jak, tak jak w tym, przypa- w tym przypadku przeprowadzane są badania i zbierane, zbierane są pieniądze na te badania, a firma, która obsługuje, jest tym właśnie pośrednikiem, mówi nie, nie chcemy, nie chcemy być tego częścią.
Tak jak tutaj... W...
I okazuje się o tym, że jak większość firm powie nie, to nie ma możliwości, żeby dokonać takiej zbiórki.
No nie ma. Dokładnie. Tak więc y, chcieliśmy wam tutaj się podzielić tą wiadomością. Może wam, może to coś da do myślenia. Y,
No i jeszcze warto powiedzieć o tym, że jedna z takich instytucji, która jest związana z psychodelikami, która wykonała wiele badań, która naprawdę zrobiła ogromną, ogromną pracę, obsługuje bitcoina i jest to, <laughs> jest to MAPS.
a! Y, mówimy MAPS. MAPS, taką najbardziej renomowaną, remon, renomowaną instytucją badawczą, która robi badania nad psychodelikami.
Mhm.
Są bardzo blisko wprowadzenia właśnie M D M A, czyli tego ekstazy już na rynek dla ludzi, którzy są chorzy na, no właśnie, P T S D, czyli Post Traumatic Stress Disorder, nie wiem jak to po polsku, przepraszam bardzo. Teraz i w każdym razie ta firma MAPS no, zbiera datki z całego świata, od różnych ludzi, od różnych instytucji i jedną z form na ich stronie, jaką zobaczycie, jest, jest również kryptowaluty, Bitcoin i inne.
Mhm.
I, i bardzo fajnie, że się otwierają i, i ja co prawda nie jestem w stanie tego przytoczyć, ale um, chociaż mógłbym to znaleźć. Był kiedyś, kiedyś gdzieś taki news się pojawił, że y, ktoś im anonimowo przelał bardzo dużą kwotę w Bitcoinie, po prostu masakryczne pieniądze i nie tylko, że przelał, ale nie udostępnił swojej, mm, y, swoich danych, w sensie swojej tożsamości.
Mhm. Swoich danych? Mhm.
Zrobił to po prostu z miłości do tego, czym MAPS się zajmuje. I, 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 i właśnie to jest, to jest chyba też następna rzecz, że Bitcoin właśnie um, umożliwia na te anonimowe transakcje.
Z miłości do psychodelików.
Czasami po prostu chcemy być anonimowi i dać komuś pieniądze. E, no i używając tego naszego standardowych form e, płatności, typu karty kredytowe, na których zawsze jest wyryte nasze imię, nazwisko, to imię, nazwisko jest zawsze połączone z tym numerem i po tym numerze tam można dalej, no to, to nie można być anonimowym. Jedyną formą anonimowości, jaką mamy przy standardowym, przy tym naszych, to jest gotówka, to są te papierowe pieniążki.
Jest jeszcze gotówka. No gotówka. Tak naprawdę żyjemy w takim świecie, że jeżeli chcemy być anonimowi, to jest to bardzo, bardzo trudne.
Tak.
Bardzo trudno. Trudno jesteśmy tak naprawdę gdzieś tam wszędzie kontrolowani. Nie przeszkadza to nam w takim może normalnym życiu, ale jak zaczynamy dotykać tematów, które są poza prawem, tak jak na przykład substancje psychoaktywne, to okazuje się, że, że cenzura już <laughs> bardzo mocno nas dotyka.
I, i, i nie umożliwia wydostanie się tym substancjom.
I jest to, jest to coś takiego naprawdę niewiarygodnego, bo y, kilka lat temu, kiedy nie interesowałam się jeszcze psychodelikami, kiedy nie spotkałam ich na swojej drodze, To wydawało mi się o tym, że pojęcie wolność, ja jestem wolna, pojęcie wolność jak naprawdę jest częścią mnie. Może w tej chwili, jak zaczęliśmy z, z Piotrem, jak, jak gdyby te psychodeliki są w naszym życiu, okazało się, że tej wolności nie mamy w ogóle.
Mhm.
Ona po prostu przestała istnieć już dawno, dawno temu.
No tak, no wszystko, co tutaj sta- znaczy staramy się zrobić wokół tego, ten kanał, rozmawianie, no okazuje się, że nagle nie jest takie proste, bo, bo, bo to nie można, tam nie można, tu się ktoś boi.
Okazuje się, że pewne, pewnych rzeczy nie można mówić, że, że w wielu, sfer- w wielu kwestiach jesteśmy blokowani.
Tak.
Ale cóż, no, nie tylko my, ale bardzo dużo osób jak gdyby jest po stronie tego i walczy w imię wolności, takiej fundamentalnego prawa naszego istnienia, wolność.
Mhm. Po, polityka YouTube'a jest bardzo taka restrykcyjna tutaj, jak możemy się e, wypowiadać na ten temat. Dlatego właśnie też pracujemy tutaj z Sylwią nad naszą stroną, którą byśmy chcieli uruchomić dzięki no, naszym patronom, którzy nam to tam coś tam dorzucą.
Pracujemy cały czas. <laughs>
My tutaj dorzucamy ze swojej strony tą większą część, ale każda pomoc, jesteśmy bardzo wdzięczni. No i na tej stronie W W W byśmy chcieli napublikować, powiedzmy, materiały, które nie wpasowywują się w tą politykę YouTube'a za bardzo, a, a które no, według nas no, nikomu nie szkodzą, na pewno nie namawiamy nikogo do niczego złego. Po prostu chcemy tutaj Wam przedstawić
Po prostu dzielimy, dzielimy się naszymi doświadczeniami, a mamy do tego prawo.
dokładnie, tak jak wszyscy, wy wszyscy powinniście mieć prawo, prawda, do mówienia do tego, co czujecie i, i, i tak dalej, co robicie. E, no, to co?
To wszystko.
To wszystko. No, dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia wkrótce.
Dziękujemy. Cześć.
Cześć. Hej! Dzięki, że obejrzeliście nasze wideo do końca. Mamy do Was jeszcze jedną bardzo ważną sprawę. Naszą misją jest przełamywanie tematu tabu, jakim są psychodeliki. Wierzymy, że to nasza wspólna misja, wasza i nasza.
YouTube nas nie lubi, Kościół nas nie lubi i rząd nas nie lubi, ale mamy na to plan i chcemy, abyście byli jego częścią. Kliknijcie na to wideo na ekranie, jeśli chcecie zapoznać się z przyszłością naszego kanału.
Kliknijcie teraz, bo psychodeliki wracają. Wracają i to w wielkim stylu i nic ich nie zatrzyma.